Witaj, skoro oglądasz to wideo, to oznacza, że szukasz dla siebie dodatkowych możliwości finansowych. I nic w tym dziwnego, ponieważ wszyscy widzimy, co się dzieje teraz na świecie, tak? Przyszedł do nas kryzys gospodarczy. Co to oznacza dla nas? To jest wielka, wielki problem dla klasycznych przedsiębiorców, zwłaszcza dla małych i średnich biznesów, tak? Dlatego, dlaczego tak się dzieje? Dużo ludzi obudziło się w pewnym momencie bez pracy, dużo ludzi straciło swój zawód wręcz, dlatego że cały czas świat zmierza w kierunku automatyzacji, większość biznesów przeszło w internet i tendencja tego przejścia do automatyzacji i do internetu tak, tak czy inaczej musiałaby nastąpić w pewnym momencie i zmierzamy w tym kierunku bardzo szybko. Ten kryzys spowoduje tak samo to, że bardzo dużo przedsiębiorców, dużych przedsiębiorców będą się zastanawiać, w jaki sposób mogą zautomatyzować swoje procesy i w jaki sposób mogą zamienić człowieka na e, maszynę, tak? Na robota, który nie choruje, który nie musi siedzieć na kwarantannie, na robota, który nie, nie ma dzieci, e, który zawsze działa i nie jest taki drogi w utrzymaniu. Więc e, co to oznacza dla nas, dla zwykłych ludzi? To oznacza to, że w, niedługo, w krótkim czasie, e, za rok, za pięć lat, nawet już dzisiaj, już teraz, będzie bardzo dużo ludzi, którzy poszukują możliwości. I jeżeli my będziemy ludźmi, którzy dają innym możliwości, to będziemy wygrani, tak? Nawiążę dzisiaj do branży, którą jest branża network marketingu, a jako jedyna ta branża, kiedy następuje kryzys, jako jedyna ta branża po prostu kwitnie, wręcz przeciwnie, nie spada, a utrzymuje się albo na takim samym poziomie, albo nawet wręcz wzrasta. I dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że to jest branża, która nie jest uzależniona od miejsca, branża, która jest globalna, branża, która jest międzynarodowa. To jest, to jest biznes, który możemy robić tak samo przez internet, nie wychodząc z domu. I bardzo dużo ludzi niestety, ja tutaj nawiążę też, zanim przejdę do konkretnej propozycji, nawiążę do samej branży. Dlaczego ludzie nie podejmują decyzji współpracować z tą branżą? Dlatego, że nie posiadają wiedzy na ten temat. Tak jak w każdej branży, tak samo i w sporcie na przykład są amatorzy i są profesjonaliści. I niestety, kiedy trafiamy na amatora, na osobę, która nie posiada wiedzy i doświadczenia, to możemy dostać nieprawidłowe informacje na temat danej branży, tak? Więc, moi drodzy, coraz więcej na rynku pojawia się profesjonalistów, ludzi, którzy wiedzą, co to jest, ludzie, którzy zarabiają bardzo duże pieniądze i ludzie, którzy potrafią nauczyć każdego.
I warto się przejrzeć tej branży jako alternatywie, dlatego że możemy to robić jak dodatkowo. Dzisiaj możesz sobie zabezpieczyć e, przyszłość. E, nigdy nie wiesz, co się wydarzy. Być może ten okres minie dla Ciebie bezboleśnie, ale nigdy nie wiesz, co będzie za rok, za pół roku, za kilka lat. Więc już dzisiaj możesz robić to dodatkowo, albo jeżeli masz większe potrzeby, możesz się zaangażować na sto procent. A moją intencją, moją misją dzisiaj jest poznać Ciebie z bardzo konkretnym, młodym, dynamicznym partnerem biznesowym, który bardzo szybko się rozwija, bardzo, z bardzo dużą prędkością podbija rynki. Jest to partner Greenway, partner, który w trzy lata już ma około milion użytkowników, milion ludzi korzysta z tego typu rozwiązań i biznesowo, i produktowo. I Greenway pojawił się trzy lata temu w Nowosybirsku w Rosji i w, przez ten czas w trzy lata tylko na rynkach rosyjskojęzycznych już w trzecim roku obrót, wyszliśmy na obrót około sto czterdzieści milionów euro. Co to oznacza? Oznacza to, że faktycznie jest zapotrzebowanie na tego typu rozwiązania. Oznacza to, że to jest trend, to jest nisza, którą zapełniamy wspólnie. O której, o którym trendzie teraz mówię? Mówię, moi drodzy, dzisiaj o trendzie, który jest już od dawna, trend, który teraz jest na topie, zwłaszcza w obecnej sytuacji, i trend, który nigdy nie minie. Nigdy, przenigdy już nie minie. To jest trend ekologia. Największy, największy trend na świecie. Wszędzie o tym słyszymy, wszyscy to widzimy. Wystarczy po prostu wyjść na zewnątrz i zobaczyć w zimę, tak, jak wygląda teraz zima. Są zmiany i my jesteśmy, moi drodzy, dzisiaj na takim etapie, kiedy temat ekologii, ekologicznych rozwiązań to nie jest już pytanie tak czy nie. To jest pytanie, jak to zrobić, w jaki sposób jesteśmy w stanie przejść na tego typu rozwiązania. I współpracując z partnerem biznesowym, który jest właśnie w tej niszy eko, nisza eko ma wielkie zapotrzebowanie, dlatego że pojawiło się takie, takie pojęcie na rynku jak świadomy klient. Świadomy klient to jest osoba, która już sama wybiera, czego potrzebuje i sama idzie w kierunku firmy. A klasyczne reklamy, billboardy, reklamy w telewizji, gazety i tak dalej już nie działają. Jesteśmy nowym pokoleniem ludzi. Jeżeli chcemy zbudować biznes na lata, to tak jak pokazał nawet dzisiejszy czas, powinniśmy przejść jednak do nowych technologii, do internetu. Wykorzystując właśnie ten brand, ten trend eko, budując właśnie swój brand, Greenway ma misję stać się największą organizacją na świecie, w, właśnie w branży ekoproduktów. I na, my idziemy bardzo mocno, bardzo szybko w tym kierunku, zmierzamy. Natomiast kiedy pojawiła się idea, misja Greenway, misja lokalna i misja globalna, pojawił się przekaz, który Greenway przekazuje do rynku. Wyrzuć chemię z domu, przestań truć siebie i swoich bliskich, przestań spuszcz-, spuszczać chemię do kanalizacji, a kiedy ludzie przestaną spuszczać chemię do kanalizacji, to jesteśmy w stanie tak samo, moi drodzy, to przestanie cieknąć do naszych rzek, jesteśmy w stanie pomóc i wesprzeć zdrowie naszej planety. Dlatego, że już dzisiaj my mamy ograniczone zasoby. To nie jest tak, że temat ekologii to jest kwestia pięćdziesięciu lat albo stu lat. Nie. To dzieje się już dzisiaj, teraz i my, moi drodzy, każdy z nas i ty masz na to bardzo duży wpływ. Więc mając taką piękną misję, taką ideę globalną, ideę międzynarodową, Greenway postanowił, że żeby to się bardzo mocno rozwinęło, żeby być firmą numer jeden na świecie w dziedzinie eko, potrzebne są też dodatkowe zasoby. Pojawiły się produkty, tak? Co jest ważne teraz, żeby na rynku była, była firma, która posiada bardzo dużo różnych produktów, multiproduktowa firma. Natomiast też jest ważne, żeby mieć dwie kategorie produktowe i my dzisiaj w Greenway współpracujemy z produktem wirusowym i z produktem powtarzalnym. Produkt wirusowy to jest produkt, z którym jest bardzo łatwo wejść na rynek, produkt, który jest ciekawy dla konsumenta, produkt, który pokazuje natychmiastowe efekty. Jesteśmy w stanie po dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu sekundach zobaczyć efekt działania produktu. I taki produkt jest, taki produkt powoduje, że konsument, że klient, że sprzedawca, że partner biznesowy chce zobaczyć, co jest więcej. A dalej idą już oczywiście produkty powtarzalne, produkty codziennego użytku, produkty, które szybko się kończą. I e, mając takie połączenie, jesteśmy w stanie bardzo łatwo rekrutować, bardzo łatwo e, wchodzić na nowe rynki, ale tak samo bardzo w prosty sposób jesteśmy w stanie podtrzymywać cały czas obroty i nawet e, powiększać, tak, mnożyć te obroty. Co też jest ważnego, że ten produkt interesuje bardzo mocno, kręci wręcz klienta. A tak jak wiemy, osiemdziesiąt procent ludzi w każdej firmie to są klienci, około dziesięć procent to są sprzedawcy i od pięciu do dziesięciu procent to są liderzy, to są osoby, które prowadzą już to bardzo mocno biznesowo, to są przedsiębiorcy sieciowe, tak? A więc jeżeli firma idzie w kierunku tak samo klienta, jeżeli produkt na tyle kręci klienta, na tyle go jara, że jest ponad milion filmików na YouTubie, gdzie zwykłe ludzie bez żadnych umiejętności, bez żadnego interesu nagrywają filmiki z działaniem produktu, produktu, dlatego że to im się podoba, oni chcą się podzielić z tym z innymi ludźmi. I dzisiaj ten nasz, pro, nasz produkt wirusowy tak zwany, tak, dlatego że się roz, rozwija wirusowo, ten produkt to jest niczym kostka Rubika, która kiedy pojawiła się kostka Rubika, to w dwa lata ponad dwa miliardy osób trzymało kostkę Rubika w ręku, dlatego że to było proste, że, dlatego że to było łatwe, dlatego że to był trend. I dzisiaj będąc też w koszyku potrzeb konsumenta, to jest projekt, który firma, która jest w koszyku potrzeb konsumenta, jest odporna na wszystkie kryzysy, bo co by się nie działo na rynku, ludzie zawsze będą wykonywać swoje podstawowe czynności, sprzątanie, mycie ciała i tak dalej, i tak dalej, tak? To jest coś, bez czego po prostu nie możemy żyć i co naturalnie potrzebujemy, niezależnie od tego, jaka jest sytuacja gospodarcza i ekonomiczna. Kolejna rzecz, która jest bardzo ważna, ja uważam, że Greenway jest fenomenem prędkości, fenomenem e, takiego zainteresowania właśnie. Ludzie w Greenway, e, ludzie, które, którzy przychodzą do Greenway od pierwszego dnia są w stanie zarabiać, ale tak samo bardzo dużo ludzi e, już w pierwszym miesiącu wychodzi na zarobki od dwóch do pięciu tysięcy złotych, w zależności od zaangażowania oczywiście i od czasu, który poświęca, natomiast bez żadnego doświadczenia. Ty dzisiaj możesz nie znać jeszcze nic, nie mieć doświadczenia, ale od razu trafisz do zespołu profesjonalistów, profesjonalistów, trafisz do zespołu ludzi, którzy łączą swoje zasoby. Być może ty nie umiesz czegoś zrobić, ale w zespole mamy osoby, które potrafią to zrobić, tak? Każdy ma swoje zadania, każdy odgrywa inną rolę i łącząc, łącząc te zasoby, tak? Bo ludzkie zasoby są najważniejsze na świecie. Kiedy połączymy te wszystkie zasoby, jesteśmy najmocniejszy, najmocniejszym zespołem wtedy, tak? Jesteśmy kimś, ludzkie zasoby są mocniejsze niż pieniądze, ważniejsze jakie, niż jakiekolwiek zasoby, dlatego że imperium zawsze budują ludzie. I mój drogi, moja droga, nieważne, czy dzisiaj masz doświadczenie, czy nie masz doświadczenia, my mamy zbudowany system krok po kroku, który pokazuje od pierwszego dnia, jak od momentu, kiedy jeszcze nic nie wiesz, dojść już do swoich pierwszych zarobków, potem jak awansować na kolejny poziom, na kolejny, na kolejny i na kolejny poziom i jak w pół roku już odebrać swoje własne auto od firmy i wyjść na zarobki około trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu tysięcy złotych, tak? To jest możliwe i powiem Ci, że tysiące osób w Greenway już to zrobiło, tysiące ludzi zarabia pieniądze w Greenway, około czterystu osób dostało swój Mercedes na własność od firmy w prezencie, także to jest kierunek, który jest bardzo prosty, który jest bardzo łatwy. Ja znam kobietę, która ma szóstkę dzieci, kobietę niesłyszącą, facet, który na wózku, na wózku inwalidzkim wyjeżdżał na scenę. Tak, to są ludzie, którzy nikt mógł, mógł im nie dać już szansy, ale Greenway jest na tyle prostym projektem, że tutaj nawet osoby, które nie do końca mają wolność i możliwości do realizacji, mają tutaj akurat możliwość pokazać, że wcale tak nie jest i że stać ich na więcej. Także tutaj wracając jeszcze do Greenway, to, to jest biznes globalny, tak? Jest na rynku już dużo graczy takich mniejszych, którzy proponują jakieś produkty eko, czyli jakieś tam eko jajka, eko kury, jakieś mniejsze eko, eko sklepy z żywnością i tak dalej, i tak dalej. To jest nisza, gdzie jest bardzo mocne zapotrzebowanie, ale nie ma jednego takiego dużego gracza i my, naszą misją, misją Greenway jest stać się takim modelem skojarzeniowym, czyli model skojarzeniowy Greenway równa się ekoprodukty. Tak jak dzisiaj na przykład, kiedy myślimy, że chcemy szybko zjeść, to myślimy o McDonaldzie, a za kilka lat każdy, kto pomyśli o ekoproduktach, od razu pomyśli o Greenway. Taka jest nasza misja i my bardzo szybko i prędko idziemy w tym kierunku. Dzisiaj już otworzyliśmy około pięćdziesięciu krajów, więc to jest, to jest wielka szansa budować ten biznes międzynarodowo, nie wychodząc z domu, czego dowodem tak samo jest nasz zespół. Dwa miesiące przed kryzysem pracy domowej przy komputerze, przez internet zbudowaliśmy zespół ponad dwa tysiące osób, tak? Ponad dwa tysiące osób nie wychodząc z domu, tylko online w dwa miesiące. Także mamy gotowy system rekrutacji, mamy gotowy system, który poprowadzi Ciebie krok po kroku, tak jak mówiłam już, więc nie martw się o tym, bo jak trafisz już do tego systemu, to ogarniesz to bardzo szybko, bardzo szybko zobaczysz, jakie to jest proste, dostaniesz konkretne wskazówki i konkretne zadania. A jeszcze tutaj opowiem trochę o zarobkach, tak? Plan marketingowy tak samo jest bardzo elastyczny. W zależności od naszego zaangażowania, niezależnie od tego, na jakiej jesteś pozycji, w zależności od Twojego zaangażowania, od tego, w jaki sposób będziesz budować swój zespół, zależy tak samo Twoja wypłata. W Greenway na pozycję liderską, kiedy zarobki są od dwóch do sześciu tysięcy złotych, u nas nasze osoby z zespołu wykonują w tydzień, w dwa tygodnie, w miesiąc, tak, wychodzą na tego typu zarobki. Pozycja master, kwalifikacja master, kiedy dostajesz już samochód od firmy w leasingu, w leasingu i masz u siebie w zespole czterech liderów, cztery osoby, które zarabiają od dwóch do sześciu tysięcy złotych. Tak, i kolejna kwalifikacja to jest Grandmaster, kiedy już są zarobki powyżej od sześćdziesięciu tysięcy złotych i wyżej. Na razie największy czek, największe zarobki ma w tej firmie Jelena Polańska, która jest naszą bezpośrednią też sponsorką, mentorką, naszym wsparciem, tak samo nas szkoli. I to jest osoba, która zarabia około czterystu tysięcy dolarów miesięcznie już na ten moment. Tak, w trzy lata zbudowała półmilionową organizację od zera na rynkach rosyjskojęzycznych. Także na pozycji Grandmaster już dostajesz samochód na własność w prezencie od firmy i oczywiście te zarobki, tak jak powiedziałam, od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy złotych i już wyżej. I to jest wszystko do zrobienia i dzisiaj, podejmując współpracę z Greenway, za rok będziesz zupełnie inną osobą, dlatego że większe nawyki równa się większe pieniądze. Jeżeli chcesz zarabiać większe pieniądze, musisz rozwijać pewne nawyki. I, i B, współpracując z Greenway, współpracując z nami, przechodząc przez wszystkie nasze treningi, przez szkołę startowe, szkołę dla liderów, dla masterów, za rok będziesz zupełnie inną osobą. Będziesz osobą, która jest w stanie budować swój biznes wszędzie. Będziesz osobą, która jest w stanie zbudować każdy biznes, dlatego że ten biznes będzie już w Twojej głowie. Więc ja dzisiaj Ciebie zapraszam do bardzo młodego, dynamicznego partnera biznesowego, biznesowego, który jest oparty o konkretny trend, który nie zniknie za pół roku, który nie zniknie za rok. To jest trend, który będzie, jeszcze raz powiem, to jest trend, który będzie aktualny przez bardzo długi czas. Dzisiaj Ciebie zapraszam do projektu, gdzie jest łatwy, łatwy produkt, gdzie jest zapotrzebowanie, gdzie ludzie wręcz sami przychodzą po tego typu rozwiązanie. Dzisiaj zapraszam Ciebie do najszybciej rozwijającego się projektu na razie na rynkach rosyjskojęzycznych. To jest numer jeden, jeżeli chodzi o szybkość, prędkość rozwoju. Natomiast myślę, że w Europie teraz my jesteśmy w stanie pokazać e, dwa razy większe wyniki, tak? Dlatego, że uważam, że tak samo tutaj są ludzie, którzy są bardzo świadomi e, wszystkiego, bardzo świadomi tego, tej potrzeby ekoproduktów. I jeżeli kiedyś ludzie mogli jeszcze pójść na kompromis, jeżeli chodzi o ekologię, jeżeli chodzi o używanie produktów ekologicznych, to bardzo dużo ludzi mówiło, a nie stać mnie na to, to jest za drogie, ekorozwiązania są za drogie, nie są skuteczne i po prostu będę tutaj kupować detergenty, będę kupować chemię, lepiej będę truć siebie, siebie i bliskich, ale po prostu będzie taniej. To dzisiaj, kiedy możesz sobie zobaczyć, jakie są mniej więcej kwoty, w jakich cenach są produkty, To, to jest wręcz niemożliwe, żeby pójść na kompromis w takim przypadku. Zobacz tutaj taki przykład, tak? Nasza nanotechnologia to jest technologia, która jest opracowana przez naszych partnerów z Japonii. My mamy wyłączność na tego typu rozwiązania. To są, to jest nanotechnologia, na którą mamy wyłączność i kontrakt, ekskluzywny kontrakt na dziewięćdziesiąt lat. To jest mikrowłókno, które działa niczym mini robot, wciąga w siebie wszystkie, wciąga w siebie brud, kurz, piasek, bakterie i tak dalej i rozbija i niszczy to wszystko, bardzo skutecznie działa. Czasami nawet kiedy korzystam z tego typu rozwiązań, to uważam, że są nawet skuteczniejsze niż detergenty, skuteczniejsze niż szkodliwa chemia domowa. I zobacz, mój drogi, moja droga, zobacz, jakie tutaj masz oszczędności, tak? Kupujesz rozwiązanie, które kosztuje około dwadzieścia złotych i masz to rozwiązanie, tego rozwiązania używasz przez dwa lata, to tutaj porównując nawet gdybyś miesięcznie przy takim minimalnym założeniu, jeżeli wydajesz pięć złotych miesięcznie na gąbki, druciaki, na płyn, na płyn do mycia naczyń, to na samym jednym tym produkcie, na tej czynności w, w skali dwóch lat wydajesz na tego typu rozwiązania około sto dwadzieścia złotych, tak? Dzisiaj Greenway Ci mówi, bądź eko, przestań truć siebie i swoich bliskich, e, zadbaj o swoją odporność, dlatego że organizm nie ma siły, żeby walczyć z bakteriami, żeby walczyć z wirusem, jeżeli on codziennie jest, jeżeli codziennie sam siebie trujesz, jeżeli organizm codziennie musi się czyścić z tej całej chemii, z tych wszystkich detergentów, z tego wszystkiego, czym oddychasz, to wszystko, co zjadasz, tak? Razem z jedzeniem zjadasz litry tych płynów w, w, przez całe życie. Także dzisiaj to jest wręcz niemożliwe, żeby pójść na kompromis. To już nie są te czasy. Nowe technologie pozwalają na to, żeby oszczędzać swój czas, żeby oszczędzać swoje pieniądze i żeby oszczędzać swoje zdrowie. Więc dzisiaj, mój drogi, moja droga, jeżeli zobaczyłeś w tym szansę dla siebie, możliwość dla siebie, być może teraz jeszcze nie masz konkretnego planu, ale zwróć się do osoby, która Ciebie zaprosiła, zwróć się do osoby, która pokazała Ci to wideo. Niech Ci pokaże nasz system, niech, niech doda Ciebie do naszych wszystkich grup, tam gdzie masz już gotowe materiały, niech Ci pokaże checklistę, z którą współpracujemy. Niech Ci pokaże krok po kroku, co możesz tutaj zrobić już dzisiaj, jakie, jakie kroki możesz dzisiaj podjąć, żeby mieć lepszą przyszłość za miesiąc, za dwa, za pół roku, za rok. Być może za rok jesteś w stanie być już w zupełnie innym miejscu.
Możesz zabezpieczyć siebie i swoją rodzinę i w czasach kryzysu być spokojny, tak jak my dzisiaj jesteśmy spokojni, bo już zbudowaliśmy sobie solidny, bezpieczny fundament przez te kilka miesięcy i dzisiaj, kiedy nadszedł kryzys, my jesteśmy bardzo spokojni, nie martwimy się o jutro, a wręcz jesteśmy szczęśliwi, że możemy dawać innym ludziom rozwiązanie. I ty dzisiaj dostań do tego dostęp, poproś o dostęp do tego, zobacz, jak to wygląda wewnątrz i sam zdecyduj, co możesz dzisiaj z tym zrobić. Jak być może zainteresuje Ciebie zmiana Twoich nawyków, może chcesz zadbać o siebie, swoich bliskich, przestać truć tak samo naszą ziemię, być może dzisiaj zainteresuje Ciebie dodatkowy zarobek, być może chcesz zaangażować się to tak jak ja, tak jak ludzie z naszego zespołu i chcesz zbudować międzynarodowy, globalny biznes, nie wychodząc z domu. My dzisiaj już mamy partnerów w około dwunastu krajach, partnerów biznesowych i to wszystko dzięki nowym technologiom, dzięki a, możliwościom internetu, dzięki możliwościom tej branży, która nie przywiązuje nas do jednego miejsca. Także mam nadzieję, że wykorzystasz tą informację e, i weźmiesz dla siebie to, co jest najlepsze dla Ciebie w tym wszystkim, co powiedziałam. To jest Twoja własna decyzja, ale polecam Ci ogarnąć się, zobaczyć, jak to wygląda, poznać to głębiej, bo jeżeli nie poznajesz czegoś, jeżeli się nie interesujesz, jeżeli nie jesteś otwartą osobą, to możliwości do Ciebie nie przychodzą. Możliwości przychodzą tylko do ludzi, którzy są otwarci. A myślę, że skoro słyszysz te słowa i skoro oglądasz to wideo, to akurat jesteś osobą, która jest otwarta. Także mój drogi, moja droga, witam Ciebie na pokładzie, witam Ciebie w zespole i mam nadzieję, że będziemy mieli okazję spotykać się częściej. Do zobaczenia, cześć.
Spójrz na świat wokół ciebie. Co zostawisz po sobie naszym dzieciom? Pamiętaj o najważniejszym celu, jakim jest oddychanie życiem i rozpocznij podróż właśnie z Greenway. Każdego dnia robimy małe kroki, aby wykonać jeden wielki cel. Razem dbamy o zdrowie planety, aby zachować ją dla przyszłych pokoleń, bo przyszłość Ziemi zależy tylko od nas. Greenway są to nowoczesne i bezpieczne produkty dla domu, które czynią życie lepszym, dbają o zdrowie i nie szkodzą środowisku. Tak miło jest słyszeć śmiech dzieci czekających na twój ciepły uścisk i miło jest być ze sobą. Gdzie jest miłość i zrozumienie, gdzie jest przytulenie i jest dobrze.
Greenway otwiera możliwości dla wszystkich. Jesteśmy inni, ale łączy nas jeden cel i zasady, na których opiera się nasze partnerstwo, szacunek i wzajemne wsparcie. Dzięki temu razem możemy połączyć siły i osiągać absolutne rekordy w biznesie, nie zatrzymując się, wykorzystując najnowocześniejsze technologie. Stabilność finansowa i lepsza jakość życia tworzy biznes, który przynosi radość i rozwija naszą działalność, przez co przyjemnie do nas dołączyć. Razem sprawimy, że świat będzie lepszym miejscem.